Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: Pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: Pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: Weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane.
Wszystkim objawia się Duch dla wspólnego dobra. Bóg, sprawca wszystkiego we wszystkich. Nikt nie może powiedzieć bez pomocy Ducha Świętego: Panem jest Jezus. Przy wszystkich naszych słabościach, grzechach, niedostatkach, kłopotach z wiarą, przy całej naszej nierzetelności w modlitwie, nieraz lenistwie, w prowadzeniu uczciwego życia sakramentalnego i uczciwego życia w ogóle, przy wszystkich naszych biedach, poranieniach, jest tu ktoś, kto nie przyszedł po to, żeby swoją obecnością na Eucharystii powiedzieć: Panem jest Jezus. Jeśli ktoś przyszedł tu w jakimś innym celu, to, to właściwie może wyjść. Tylko czas straci. A nie da się tego powiedzieć bez pomocy Ducha. To znaczy, że przy wszystkich naszych biedach, słabościach, kruchościach, zranieniach, przy całym naszym, przepraszam, dziadostwie, działa w nas Duch Święty, którego otrzymaliśmy w chrzcie, którego otrzymaliśmy w bierzmowaniu, którego otrzymujemy w każdej spowiedzi, którego połykamy z każdą Eucharystią. Bóg, sprawca wszystkiego we wszystkich, wszystkim, objawia Ducha dla wspólnego dobra.
Jesteśmy, jak pisał starożytny autor chrześcijański, jako chrześcijanie tym w świecie, czym dusza w ciele. A używając może mniej wzniosłego porównania, każdy z nas jest jak wenflon szpitalny, wbity w ciało tego śmiertelnie zachorzałego świata. I przez ten wenflon Bóg aplikuje światu wodę żywą swojego ducha, swojej miłości. Nie, nie dlatego, że jesteśmy lepsi niż inni, moralniejsi, mądrzejsi. Nie, nie dlatego. Dlatego, że jesteśmy podłączeni do Niego. I owszem, ten wenflon, którym jesteśmy, on się czasem zatyka, tak jak ten szpitalny, trzeba go przepłukać. Czuwa nad tym ten, który jest Panem i Ożywicielem. Także wtedy, kiedy w życiu nie robimy rzeczy nadzwyczajnych, odżyjemy normalnym ludzkim życiem. W rodzinie, w małżeństwie, w każdym naszym powołaniu. Dzięki temu, że jesteśmy podłączeni do Niego, Bóg może dawać temu śmiertelnie zachorzałemu światu wodę żywą, życie samo, życie z ducha. Ów starożytny chrześcijański autor w tym tekście, o którym mówię, w liście do Diogneta, pisze: tak zaszczytne miejsce wyznaczył Bóg nam, chrześcijanom, że nie godzi się go opuszczać. Słyszymy dzisiaj w Ewangelii, że to przyjmowanie Ducha Świętego nierozerwalnie łączy się z widzeniem Jezusa zmartwychwstałego. Z widzeniem Jezusa, który przychodzi do uczniów zamkniętych ze strachu i zamkniętych w swoich strachach. Z widzeniem Jezusa, który przychodzi do uczniów, którzy Go zawiedli tyle razy. Z widzeniem Jezusa, który przychodzi do mnie i do mnie mówi: pokój Tobie. I ta Ewangelia nam uświadamia, że to przyjmowanie Ducha możliwe jest wtedy, kiedy tak jak oni wtedy w wieczerniku czujemy na twarzy oddech Jezusa, tchnął na nich. To znaczy, kiedy jesteśmy z Nim blisko. W sakramentach, w modlitwie, w Jego Słowie. Tak jak potrafimy. Reszta należy do Niego. Do Pana i Ożywiciela.
Bogu niech będą dzięki za to, że zechciał nas bez naszych zasług uczynić tymi wenflonami w ciele śmiertelnie chorego świata. Że Bóg chce nas zapraszać nieustannie do współpracy w stwarzaniu na nowo, w przywracaniu życia. Może po to jest nam dana ta uroczystość zesłania Ducha Świętego, żebyśmy zobaczyli swoje chrześcijaństwo, swoją wiarę właśnie w tej perspektywie. Nie jak wyścig o zasługi, nie jak ćwiczenie, nie jak jakąś grę czy zadanie do rozwiązania, ale właśnie w ten sposób. Amen.